Mózg mężczyzny zamienił się w szkło pod wpływem gorącej chmury popiołu z Wezuwiusza. Prawie dwa tysiące lat po śmierci młodego mężczyzny w wybuchu wulkanu Wezuwiusza naukowcy odkryli, że jego mózg został zachowany, gdy zamienił się w szkło w niezwykle gorącej chmurze popiołu. Naukowcy znaleźli szkło w dwa tysiące dwudziestym roku i spekulowali, że był to skamieniały mózg, ale nie wiedzieli, jak powstał. Ofiara była w wieku około dwudziestu lat, gdy wulkan wybuchł w siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery w pobliżu współczesnego Neapolu. Naukowcy uważają teraz, że chmura popiołu o temperaturze pięćset dziesięć stopni Celsjusza otoczyła mózg, a następnie bardzo szybko ostygła, przekształcając organ w szkło. To jedyny znany przypadek, w którym tkanka ludzka lub jakikolwiek materiał organiczny naturalnie zmieniał się w szkło.